Cześć wam, z tej strony Crazy, a to kolejny odcinek z modyfikacjami do Wiedźmina III. Dzisiaj modyfikacja, która wprowadza do naszej gry coś, czego wszyscy potrzebowali, ale nikt w sumie o to nie prosił. <laughs> Czyli pancerz z Kaer Morhen. Zapytacie, dobra, pancerz z Kaer Morhen istnieje, czyli ten startowy pancerz, którym domyślnie startujemy rozgrywkę w Białym Sadzie, ale nie jest to zwykły pancerz, ponieważ jest to pancerz możliwy do skraftowania, do wytworzenia zaraz po tym, jak odnajdziemy pierwszy schemat na dowolny rynsztunek wiedźmiński, który napotkamy w grze. Czyli na przykład jeżeli jest pierwsze co zbadamy albo znajdziemy skrzynkę z, nie wiem, powiedzmy z rynsztunkiem szkoły Gryfa, od razu dostaniemy receptury na ten rynsztunek z Kaer Morhen. Modyfikacja daje cztery rodzaje tego pancerza, czyli podstawowy, ulepszony, wyśmienity i mistrzowski. Oczywiście buty, rękawice, pancerz i spodnie. No ale co? Żeby zainstalować tę modyfikację, należy oczywiście pobrać ją z linku podanego w opisie. I co ważne, modyfikacja domyślnie przychodzi, może nie przychodzi, modyfikacja domyślnie jest tylko i wyłącznie w języku angielskim, czyli jeżeli zainstalujemy ją sobie, to wszystkie pancerze będą miały taką samą nazwę, w sensie wszystkie cztery warianty ulepszeń pancerza będą miały taką samą nazwę i żeby to zmienić, specjalnie włożyłem trochę pracy i zrobiłem spolszczenie dla tej modyfikacji, także spolszczenie również macie w linku podanym w opisie. Pobieramy oczywiście najpierw główny mod, który macie jako pierwszy link. Otwieramy archiwum i wypakowujemy, raczej kopiujemy folder mod do folderu mods i folder z nazwą DLC i z nazwą moda do folderu DLC w głównym katalogu z grą. Następnie pobieramy to spolszczenie również, które będziecie mieli w linku poniżej i również je wypakowujemy do głównego folderu z grą. Jeżeli to już mamy za sobą, otwieramy nasz ekwipunek i są różne oczywiście metody, jak powiedziałem. Możemy otrzymać receptury zaraz po tym, jak znajdziemy pierwsze, czekajcie, tylko coś sobie znajdę. Na przykład mamy tutaj mistrzowskie spodnie z Kaer Morhen, takie nazwałem spodnie z Kaer Morhen, bo zwykłe mistrzowskie spodnie Kaer Morhen dziwnie mi brzmiały. Oczywiście ja wymyślałem tą nazwę, ja to przetłumaczyłem tak, jak ja uważam, że to powinno być przetłumaczone. I tak, receptury znajdujemy zaraz po tym, jak znajdziemy pierwsze receptury na dowolną szkołę, na dowolny rynsztunek, czyli jeżeli znajdziemy skrzynię z podstawowymi recepturami, na przykład na rynsztunek z szkoły Gryfa, dostaniemy pierwszy poziom spodni z na przykład z Kaer Morhen. Właśnie to będzie pierwszy poziom. Jest on na 10, są one na 10. poziom. Receptura również nie jest jakaś prosta, nie jest to po prostu do zdobycia od tak. I podobnie jest z każdym kolejnym poziomem rynsztunku, ulepszonym, wyśmienitym i mistrzowskim. Niestety nie ma rynsztunku arcymistrzowskiego.
Co jest troszeczkę słabe, ponieważ w końcowej fazie gry no, lepiej nam będzie jednakowoż mieć jakikolwiek inny rynsztunek, aniżeli właśnie te spodnie lub w ogóle cokolwiek z Kaer Morhen. Chcę wam pokazać statystyki. Mistrzowskie spodnie z Kaer Morhen to nie jest nowa gra plus, z tego co się <laughs> orientuję, więc to jest zwykły save. Dają 74 pancerza, plus 6 siły ataku, 6 mocy znaków i troszeczkę odporności na obrażenia. Znajdźmy sobie może ulepszone spodnie. Są po prostu te wartości mniejsze. I oczywiście każdy kolejny poziom wymaga poprzedniego poziomu danego rynsztunku, czyli tak jak to normalnie jest. Normalnie to występuje. Są one poszczególne 10, 16, ulepszone gdzieś są wyśmienite na dole. 24, no i tutaj jak mamy te mistrzowskie, one są na 32 poziom. Fajna w sumie innowacja do gry moim zdaniem, bo nie wiem jak wam, ale mi ten pancerz z początku gry bardzo się podobał. Wygląda po prostu klimatycznie, takiego Wiedźmina, takiego Geralta zawsze widzimy, kiedy ktoś nadmieni przykładowo tytuł gry, albo po prostu sam tytuł, samo imię Geralta nadmieni. To właśnie pierwsze co to ja widzę, to jest właśnie ten obraz, czyli po prostu Geralt w podstawowej zbroi z Kaer Morhen. Warto też dodać, że wszystkie mistrzowskie warianty mają miejsce mają gniazda, gdzie możemy powkładać sobie runy. Wyglądem nie różnią się od siebie w ogóle. Oczywiście tylko mają lepsze statystyki. No i w sumie to tyle. Możemy sobie craftować dowolnie, używać jeżeli chcemy lub nie, ale jest to coś, czego brakowało mi w podstawowej wersji gry, żeby móc sobie ulepszyć po prostu ten pancerz, który otrzymujemy na samym początku gry, żeby może on awansował razem z naszym poziomem. Było już kilka takich modyfikacji, które po prostu umożliwiały nam to, że z każdym poziomem pancerz razem z nami również levelował, był coraz lepszy, dawał nam lepsze statystyki, ale ta modyfikacja prezentuje to w taki, a nie inny sposób. I to chyba na tyle w sumie z tej modyfikacji, ponieważ nie daje ona za dużo, po prostu jest to pancerz, który możemy sobie wyekwipować. Jeżeli komuś się podobał ten pancerz, no to ta modyfikacja jest właśnie dla niego. Teraz jeszcze jestem tak ciekaw, czy można sobie to farbować, ale tak, można sobie farbować tą zbroję w dowolny sposób. Także działa ona <laughs> jako zwykła zbroja. Oczywiście, jeżeli wam się podoba taki styl, możecie ją pofarbować w ten sposób. Oczywiście to zwykły test. I to chyba na tyle. Cóż mogę więcej powiedzieć? Widzicie, zbroja z Kaer Morhen. <laughs> Jeżeli film wam się oczywiście spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A ja tymczasem żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć! A no i zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że wszystkie te zbroje, jak i przepisy możecie uzyskać za pomocą komend. Komendy te znajdziecie w opisie albo po prostu na stronie z modyfikacją.